Zima jest szczególnie trudnym okresem dla wolno żyjących zwierząt. Szczególnie przy niskich temperaturach wiele dzikich zwierząt szuka w mieście pożywienia. Jeśli chcemy obserwować ptaki, warto w przydomowym ogródku posadzić gatunki roślin, których nasiona i owoce będą w okresie zimowym je przywabiać.
No ptaki można dokarmiać, słonecznik, tam ziarenka, wszystko. Ale zwierzęta to raczej nie. No, no, no też można praktycznie i siano, buraki, marchewki, takie rzeczy.
Kupić w sklepie nasionka i nakarmić kaczki w trzebieży. Prosta sprawa.
Nie powinno się dokarmiać gołębi, bo one robią sobie gniazda w, w tych w kwiatach, w tych wiszących, później się tak przyzwyczają i stale siedzą na tych parapetach, na tych barierkach, na tych daszkach, brudzą po prostu. Się przyzwyczają, to cięż, ciężko ich później odgonić i człowiek czasami też nie ma serca, żeby tak przepędzać.
Można kupić tą karmę i też doręczyć czy jakieś kocyki, czy coś tego, no takie rzeczy. To tak, oczywiście. Ja na przykład mam karmik na balkonie i zawsze coś tam sypię, jak jest po prostu potrzeba.
Jeśli chodzi o bezpańskie koty, to szczególnie w okresie zimy potrzebują one troski człowieka.
Nie możemy tak antypatycznie podchodzić do zwierząt, bo one biedne nie są nami i sobie same nie poradzą, a my jesteśmy też od tego, żeby im trochę pomóc.
Taka pogoda jak teraz nam sprzyja, no to chyba zwierzęta sobie świetnie z tym radzą. Jeżeli już są mrozy, śniegi, gdzie zwierzęta sobie nie radzą, no to tak, ale myślę, że takim dokarmianiem to zwabiamy te zwierzęta bliżej naszych osad i one chyba bardziej nam zagrażają.
O to, czy dokarmiać zimą dzikie zwierzęta, zapytaliśmy specjalistę. Pani Marita jest lekarzem weterynarii i ma w tej kwestii kilka rad.
Dokarmianie tych zwierząt powinniśmy zostawić leśniczym, ewentualnie przy, w kontakcie z właśnie z leśnikami czy członkami koła łowieckiego, w porozumieniu z nimi można udzielić jakiejś tam pomocy. Takie zwierzęta potrzebują pomocy tylko w ekstremalnych warunkach.
Inaczej jest z ptakami, które mają utrudniony dostęp do pożywienia. Jeśli chcemy im pomóc, to w mądry sposób.
Warto im wystawić karmiki, a tam ziarna zbóż e, wysypać, płatki owsiane, e, ziarna słonecznika, e, a także zawiesić słoninę, pamiętając, żeby nie była solona ani, ani wędzona. E, I na szczególną uwagę z, tutaj zasługują zwierzęta wodne, typu łabędzie i kaczki, których absolutnie nie powinniśmy dokarmiać resztkami ze stołu, czy też Pieczywem, co jest dosyć popularne.
Nie zapominajmy też o naszych sprzymierzeńcach w walce ze szczurami, przenoszącymi wiele chorób.
Pomagamy nie tylko dokarmiając te koty, ale i przygotowując dla nich schronienie, schronienie ciepłe, bezpieczne, gdzieś tam osłonięte od wiatru, od śniegu, od deszczu, którego jest teraz w naszej zimie więcej niż tego śniegu, ale one także potrzebują suchego, bezpiecznego, ciepłego miejsca.
Mieszkańcy muszą przestrzegać kilku podstawowych zasad. Dzikich zwierząt nie należy dokarmiać, dotykać, drażnić czy szczuć psami. Jeśli podchodzą do zabudowań mieszkalnych, należy poinformować Straż Miejską.